Siemanko, witam na kanale Gruby Kupon. Hukniemy sobie dzisiaj w ramach przerwy od pojedynku tasiemkę na wtorkowe i środowe mecze eliminacji Ligi Mistrzów, więc gorąca prośba o zostawienie łapki w górę oraz zasubskrybowanie tego kanału, co pomaga rozwijać cały projekt. Przypominam jeszcze o promocji w Betclic. Jeżeli nie masz konta, chciałbyś się założyć, to wpisując podczas rejestracji nasz kod Gruby Kupon przysługuje Ci zwrot za pierwszy, ewentualnie przegrany zakład. Jeżeli hukniesz sobie kupon za pięćdziesiąt siedem złotych, chociażby taką tasiemkę, jaką ja dzisiaj będę grał, i ona nie wejdzie, no to Betclic zwróci Ci pięć dych na saldo depozytowe. siedem złotych to oczywiście podatek. Oznacza to, że w przypadku wygranej, jak i przegranej kasa jest Twoja i możesz ją wypłacić standardowo. Wszystkich zainteresowanych odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. I jeszcze konkurs, co należy zrobić, aby powalczyć o pięć dyszek w Betclic. Zostawić łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybować ten kanał oraz w komentarzu wytypować, wytypować dokładną ilość goli we wszystkich wtorkowych i środowych meczach eliminacji Ligi Mistrzów. Typujemy do, do wtorku do godziny siedemnastej. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie oraz bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie. No to lecimy z tasiemką. Polecimy sobie chronologicznie, tylko jeden mecz wybrałem z wtorkowych spotkań i jest to wygrana Kluż oraz poniżej cztery i pół gola w meczu. Tutaj goście są zdecydowanym faworytem. Lincoln już w pierwszej rundzie kwalifikacji sprawił sporą niespodziankę i moim zdaniem ich przygoda skończy się na tym dwumeczu. Kluż dzięki zwycięstwu u siebie awansował dalej, niemniej teraz dostają relatywnie łatwiejszego rywala i liczą na ich zwycięstwo już w pierwszym meczu, jednak nie spodziewam się, aby było ono aż tak wysokie, aby przebiło linię cztery i pół gola. Pierwszy mecz ze środy jest zarazem niejako kręgosłupem kuponu ze względu na wysoki kurs. H J K w pierwszej rundzie zaprezentowało się fantastycznie w ofensywie i wygrana w dwumeczu aż siedem do jednego jest w pełni zasłużona. W Szwecji faworytem będzie jednak Malmo. Liczę, że goście będą w stanie strzelić swoją bramkę. Gospodarze również mają mocną ofensywę i powinni również od siebie dołożyć trafienie, tym bardziej na własnym stadionie. Dlatego liczę tutaj na B T T S-a. Kolejny mecz o dwudziestej i tutaj idę w stronę Łudogorca. To oni są faworytem dwumeczu i ja również skłaniam się w ich stronę. W pierwszej rundzie z Soligorskiem nie dali sobie strzelić gola. Mura jednak u siebie zaprezentowała się bardzo dobrze, strzelając aż pięć goli ekipie z Macedonii Północnej. To pokazuje, że u siebie potrafią być groźni, dlatego podpieram tutaj zwycięstwo gości i stawiam na co najmniej dwa gole w meczu. Kolejny mecz to pojedynek słowacko-szwajcarski. Gospodarze w pierwszej rundzie pokonali irlandzki Shamrock, prezentując bardzo dobrą postawę, szczególnie w meczu u siebie. Young Boys jednak w mojej opinii jest dużo lepszym zespołem i powinni postawić dużo wyżej poprzeczkę już w meczu na Słowacji. Spodziewam się, że obie ekipy zagrają tutaj ofensywnie i że zobaczymy co najmniej trzy gole w tym starciu. Jeśli chodzi o mecz Legii z Florą, to tutaj zupełnie pomijam mecz Superpucharu z Rakowem. Michniewicz wystawił nieco inny skład, dając tym samym delikatnie do zrozumienia, że nie jest to ich główny priorytet w tym sezonie. W pierwszej rundzie pewnie pokonali Bodo, a teraz wojskowi dostali no, łatwiejszego rywala i co to dużo mówić, zaliczka w pierwszym meczu u siebie będzie dobrym prognostykiem, czego osobiście się spodziewam. Legia ma kim atakować i dwubramkowe zwycięstwo jest tutaj w ich zasięgu. Podobnie ma się sytuacja w meczu Olympiakosu z Baku. Tutaj jakość zdecydowanie leży po stronie Greków i liczę, że już w pierwszym meczu będą w stanie zaznaczyć ją na boisku. W Grecji zawsze ciężko się gra przyjezdnym i tutaj również stawiam na dwubramkową wygraną gospodarzy, która zamyka moją malutką tasiemkę. No i dziękuję pięknie, że ze mną byliście do końca. Na zakończenie zapraszam wszystkich do grupy Gruby Kupon. Jest nas ponad jedenaście tysięcy. Przypominam również, abyście robili własne analizy. Grajcie za tyle, za ile możecie przegrać. Jeżeli coś się nie podoba, to po prostu tego nie bierzcie. Świat kręci się dalej. Każdemu z Was życzę zieloności na kuponach i widzimy się już jutro na kolejnym odcinku. Siemaneczko.